Dawno temu w bardzo odległej krainie żyła sobie pewna bardzo piękna dziewczyna. Mama Kopciuszka odeszła dawno temu, dlatego wychowywał ją jej ojciec. Pewnego dnia ojciec Kopciuszka ożenił się ponownie, dramatycznie zmieniając jej życie. Nowa żona ojca oraz jej dwie przyrodnie siostry zamieszkały w domu Kopciuszka. Kiedy zobaczyły się pierwszy raz, macocha nie mogła znieść widoku Kopciuszka. Ona oraz jej dwie córki były bardzo zazdrosną o urodę oraz dobre serce Kopciuszka. Przyrodnie siostry Kopciuszka nie były tak piękne jak ona. Były też niemiłe i rozpieszczone. Pewnego dnia ojciec Kopciuszka musiał wyruszyć w długą podróż przez swoją pracę. W tym momencie macocha oraz jej córki zamieniły życie Kopciuszka w istne piekło. Kiedy Kopciuszek rozmawiał ze swoimi ulubionymi ptaszkami w ogrodzie, podeszła do niej jej macocha. Od dzisiaj będziesz mieszkać na strychu. Będziesz zajmować się domem i nie życzę sobie, abyś chodziła w takich ubraniach. Kopciuszek nie wiedziała, co powiedzieć. Bezsilnie zrobiła, co jej powiedziano. Zabrała swoje rzeczy i przeniosła się na strych. Po tym dniu Kopciuszek wykonywała wszystkie prace domowe całkiem sama. Było to bardzo męczące dla Kopciuszka, ale jej macocha lub córki nie czuły się przez to źle. Umyj podłogę raz jeszcze, nie widzisz, że jest zakurzona? Nie zrobiłaś prania i nie mam co na siebie włożyć. Kopciuszek nie miała żadnych przyjaciół oprócz myszy i ptaszków, które zjawiały się przy oknie. Przez zimno Kopciuszek po kryjomu schodziła na dół do kominka, aby się ogrzać przy gasnącym palenisku i spokojnie zasnąć. Dni mijały, a pewnego popołudnia w mieście pojawiło się ogłoszenie z królestwa.
Nasz książę organizuje bal w zamku. Wszystkie dziewczyny, które mogą wyjść za mąż, są zaproszone na ten bal.
Jak tylko przybrane siostry usłyszały tą wiadomość, pobiegły do domu powiedzieć to matce. Będziecie najpiękniejszymi dziewczynami na balu. Książę musi wybrać jedną z was. W ten sposób wszystkie będziemy żyć w pałacu, prawda, mamo? Musimy znaleźć jakąś suknię i buty dla was, dziewczęta. Chodźcie, czas na zakupy. Przyrodnia matka oraz jej córki opuściły dom. Słysząc całą tą historię, Kopciuszek stała ze smutną miną i patrzyła. Przygotowania trwały dniami. Przyrodnie siostry otrzymały swoje suknie. Każdego dnia, kiedy stały przed lustrem, powtarzały sobie: będziemy najpiękniejszymi dziewczętami na balu.
W końcu nadszedł wielki dzień. Przyrodnie siostry wstały wcześnie rano, aby obudzić Kopciuszka. Kopciuszku, Kopciuszku, szybko, chodź tutaj!
Gdzie się podziewałaś? Przygotuj naszą kąpiel.
Cały dzień Kopciuszek pomagała swoim przyrodnim siostrom.
Au, czesz je delikatniej, bo powyrywasz.
Przed wieczorem wszystko było gotowe do balu.
Wyglądacie przepięknie, dziewczęta, po prostu cudownie.
Kopciuszek zebrała w sobie odwagę i zapytała macochy. Czy mogę też iść na bal?
Kto? Ty?
Tak, wszystkie młode dziewczęta mogą przyjść.
<laughs>
A to jest twoja suknia na bal?
Książę szuka żony, a nie sprzątaczki, moja droga. <laughs> Chodźcie, dziewczęta, nie możemy się spóźnić, a ty lepiej zrób wszystko, zanim pójdziesz spać.
Jej macocha i przyrodnie siostry poszły do zamku, a samotny Kopciuszek zaczęła płakać. Dlaczego ja nie mogę iść do zamku? Gdyby byli tu moi rodzice, to nic złego by się nie wydarzyło. Nagle pojawiło się bardzo jasne światło. Kopciuszek nie wiedziała, co się dzieje. Patrzyła w światło i nagle pomiędzy promieniami pojawiła się przepiękna wróżka. Mój piękny Kopciuszku, nie płacz, również pójdziesz do zamku na bal. Kopciuszek nie wierzyła własnym oczom i zapytała. Ja mogę iść? Spójrz na mnie. Nie martw się, jestem tu, aby ci pomóc. Przynieś mi dynię oraz siedem myszy. Kopciuszek nie rozumiała, po co jej te rzeczy, ale i tak poszła po nie. Najpierw wzięła wielką dynię z kuchni. Potem poszła na strych, wzięła swoje myszki i zeszła na dół. Za pomocą swojej magicznej różdżki wróżka zamieniła dynię w przepiękną karocę. Potem odwróciła się do myszy. Jedną z nich zamieniła w woźnicę, a sześć pozostałych w przepiękne białe konie. Kopciuszek patrzyła na wszystko z wielkim podziwem, a wróżka spojrzała na nią. Kiedy dotknęła ją różdżką, stara sukienka Kopciuszka zamieniła się w przepiękną balową suknię, a sandały na jej stopach zamieniły się w przepiękne szklane buty. Wyglądam jak księżniczka. Przyszedł czas, aby udać się na bal, lecz nie zapominaj, musisz wrócić do domu, zanim zegar wybije północ, ponieważ wtedy wszystko wróci do normy. Kopciuszek dokładnie wysłuchała wróżki. Potem wskoczyła na karocę i wyruszyła w stronę zamku.
Jej przepiękna karoca zatrzymała się tuż przed zamkiem. Kiedy Kopciuszek weszła przez ogromne drzwi sali balowej, wszystkie oczy spoglądały na nią. Wyglądała przepięknie i elegancko. Jej macocha i przyrodnie siostry nie mogły powstrzymać się od patrzenia na przepiękną kobietę. Oczywiście nie rozpoznały jej. Nagle na schodach pojawił się książę. Kopciuszek mocno wyróżniała się spośród innych młodych dziewcząt na balu. Książę zakochał się w młodej, pięknej kobiecie od pierwszego wejrzenia. Kiedy wszyscy patrzyli uważnie na księcia, on zaczął schodzić na dół do Kopciuszka. Jej przyrodnie siostry były bardzo podekscytowane, ponieważ myślały, że książę idzie do nich.
Oj, on idzie do mnie.
Nie, on idzie do mnie. Ale książę przeszedł obok nich i stanął naprzeciw Kopciuszka.
Najpiękniejsza dziewczyno, czy pozwolisz, że zaproszę cię do tańca?
Kopciuszek się zgodziła. Książę i Kopciuszek tańczyli pomiędzy wszystkimi gośćmi. Kopciuszek była bardzo szczęśliwa. Przez taniec i muzykę czuła, jakby to tylko oni byli na sali balowej. Tańczyli cały czas, przez cały wieczór. Niestety Kopciuszek nie czuła, jak szybko mija czas. W pewnym momencie spojrzała na wielki zegar. Była prawie północ. Nagle przypomniała sobie, co powiedziała jej wróżka. Musisz wrócić do domu, zanim zegar wybije północ, ponieważ wtedy wszystko wróci do normy. W panice Kopciuszek szybko wybiegła z zamku i zostawiła księcia. Kiedy zbiegała ze schodów, upuściła jeden pantofelek, ale nawet nie miała czasu, aby wrócić i go zabrać. Kiedy biegła dalej, wybiła północ i wszystko wróciło do normy. Kiedy książę wybiegł za nią, znalazł tylko jej pantofelka na schodach.
Znajdźcie właścicielkę tego buta, nawet jeżeli każda dziewczyna w królestwie będzie musiała go przymierzyć.
Zmęczony Kopciuszek wbiegła prosto na strych. Zaczęła myśleć o wieczorze, który spędziła z księciem. Wiedziała, że nie miała szans, a jednak zakochała się w nim. Było to praktycznie niemożliwe, aby książę ją odnalazł, a nawet jeśli, to by jej nie poznał. Gwardia księcia odwiedziła każdy dom w królestwie i pytali o właścicielkę buta. Ale but nie pasował żadnej z nich. W końcu żołnierze zatrzymali się w domu Kopciuszka.
Kopciuszek była bardzo szczęśliwa, widząc powóz króla przed domem. Jak tylko miała wyjść z pokoju, jej macocha stanęła w drzwiach.
A ty gdzie się wybierasz? Też chcesz przymierzyć buta?
Z nikczemnym śmiechem macocha zamknęła drzwi na strych.
Nie, proszę, otwórz drzwi, proszę. Żałosne. Co mogłoby łączyć księcia z tobą?
Mężczyzna pozwolił przymierzyć buta chudszej siostrze, ale but był za mały na jej stopę.
Zobacz, jak idealnie pasuje na mojej stopie.
Potem młodsza, grubsza siostra przymierzyła, ale jej stopa nie mieściła się w nim.
Może powinnam spróbować na drugiej nodze.
Cokolwiek by nie robiły, nie pasował. Ostatnia szansa Kopciuszka to wyjść przez okno, ale było za wysoko, więc zaczęła płakać. Widząc płaczącą przyjaciółkę, przyszły do niej jej myszki. Moja macocha zamknęła mnie tu, ma ze sobą klucz. Jedna z myszek przycisnęła się pod drzwiami i zbiegła na dół. Macocha stała w drzwiach wraz z żołnierzami.
Może byście wrócili jutro? Dzisiaj są trochę zmęczone i spuchły im stopy.
Myszka wskoczyła do kieszeni macochy, wyciągnęła klucz do drzwi i szybko pobiegła na górę. Rzuciła klucz pod drzwi. Kopciuszek zobaczyła klucz i była przeszczęśliwa. Otwarła drzwi i zbiegła tak szybko, jak potrafiła.
Ale jak? Jak wyszłaś?
Proszę, poczekajcie. Też chcę przymierzyć tego buta. Macocha i jej córki wybuchły histerycznym śmiechem.
Proszę, to rozkaz księcia, aby każda dziewczyna przymierzyła ten but.
Kiedy Kopciuszek wkładała stopę, wszyscy byli w szoku, ponieważ pasował idealnie.
Młoda damo, czy to jest twój but?
Kopciuszek potwierdziła.
Proszę, jedź z nami do pałacu.
Kopciuszek pojechała do pałacu z żołnierzami, a oni zaprowadzili ją do księcia. Kiedy tylko spojrzał jej w oczy, książę wiedział, że to z nią tańczył tamtej nocy. Złapał jej ręce i powiedział.
Nareszcie cię znalazłem, księżniczko. Czy wyjdziesz za mnie?
Ze łzami szczęścia w oczach przyjęła zaręczyny księcia. Pobrali się i żyli długo i szczęśliwie.
Dawno temu w dalekiej krainie żyła bardzo smutna czarownica. Powodem jej smutku był fakt, iż nigdy nie miała dzieci. Jednak jakby jedno miała, mogłaby mu przekazać wszystkie jej sekrety i moce. Tak więc podjęła decyzję, że zabierze pierwszą dziewczynkę, która się urodzi, i wychowa ją jak własną, z dala od wszystkich.
Zło i magia zapanuje nad całym światem.
Niedaleko od czarownicy mieszkało pewne małżeństwo, które żyło z rolnictwa. Pewnego dnia mężczyzna dostał niespodziankę. Jego żona przekazała mu wspaniałe wiadomości. Będziemy mieć dziecko. Niestety ich szczęście nie trwało długo. Młoda kobieta mocno zachorowała. Z każdym dniem traciła na wadze. Jeśli wkrótce nie wyzdrowieje, straci swoje dziecko. Jej mąż próbował wszystkich dostępnych leków i ziół, ale nic nie pomagało. Ostatni lekarz, do którego się udał, powiedział mu, że jest pewien sposób, aby uzdrowić żonę.
Jest pewna zła czarownica, tylko ona posiada zioło, którego potrzebujesz. W niej cała nadzieja.
Mężczyzna zebrał w sobie całą odwagę, udał się do zamku czarownicy i zapukał do drzwi.
Kto tak się dobija do mych drzwi? Musisz mieć ważną sprawę do mnie.
Moja żona jest bardzo chora i jest coraz gorzej. Słyszałem, że masz lekarstwo na chorobę, z którą walczymy.
Naprawdę? A czemu ja miałabym pomóc?
Błagam cię, nie odwracaj się. Moja żona jest w ciąży. Jeśli jej nie wyleczę, stracę je obie.
Po zrozumieniu ich sytuacji czarownica zmieniła zdanie i postanowiła im pomóc.
Jeśli tak jest, to pomogę.
Czarownica dała mu lecznicze zioło.
Daj kawałek listka twojej żonie każdego dnia. Zobaczysz, że jej to pomoże.
Młody mężczyzna był bardzo szczęśliwy i pobiegł do domu. Jego żona jadła liść każdego dnia. Zaczęła zdrowieć i przybierać na wadze, którą straciła. Niestety, zioło, które dała czarownica, skończyło się po paru dniach. Młoda kobieta znów była mocno chora, tym razem nawet szybciej niż ostatnio. Nie mając wyjścia, jej mąż zapukał do drzwi czarownicy raz jeszcze. Czarownica wiedziała, że to on wrócił. Dała mu garść nasion.
Te nasiona wyleczą twoją żonę. Weź je i zasiej na polu w waszym ogrodzie. Wtedy będziesz mógł uratować żonę i dziecko.
Ale
Pod jednym warunkiem. Jeśli będziecie mieli córeczkę, oddacie ją mnie.
Nigdy się na to nie zgodzę.
Ulecz ją sam. Czarownica zamknęła mu drzwi przed nosem. W smutku mężczyzna wrócił do domu. Nie był w stanie nic powiedzieć swojej żonie. Dni mijały, a młoda kobieta czuła się coraz gorzej. Dziecko było w niebezpieczeństwie. Mężczyzna miał teraz problem z zaśnięciem. Jeśli nie przyjmie oferty czarownicy, straci je obie, żonę i dziecko. Jeśli zaakceptuje tę ofertę i będzie miał syna, ocali ich oboje. Tak więc zdecydował się i poszedł do zamku czarownicy. Zgodził się, wrócił do domu z workiem nasion. Posadził nasiona tak, jak poradziła czarownica. Wyrosły bardzo szybko. Mężczyzna pomagał i karmił żonę liśćmi, które wyrosły. Po kilku dniach jego żona poczuła się lepiej, aż całkiem wyzdrowiała i urodziła zdrowe dziecko. Ale młody mężczyzna martwił się o jedno. To piękna dziewczynka! Tego samego dnia w zamku króla odbywała się wielka uroczystość. Królowa urodziła chłopczyka. Król był bardzo szczęśliwy, ponieważ to on będzie rządził państwem po królu. Ludzie bardzo kochali ich króla i królową. Nikt by nigdy nie pomyślał, że ta dwójka nowonarodzonych dzieci kiedyś się spotka w przyszłości. Szczęście młodego małżeństwa nie trwało długo. Tego samego dnia przyszła czarownica i domagała się dziecka. Para oddała jej córeczkę we łzach i pożegnali się. <laughs> Moje maleństwo! <laughs> Teraz należy do mnie, ale spokojnie zaopiekuję się nią i dam jej na imię Roszpunka. Czarownica zabrała dziecko do wieży, która była głęboko w lesie. Czarownica wchodziła po schodach na samą górę. Tam była komnata, w której żyło dziecko. Roszpunko, moje piękne dziecko! Myśląc, że czarownica to jej mama, Roszpunka cały czas żyła we wieży. W ciągu dnia mogła bawić się na polanie przed wieżą, ale kiedy nadchodziła noc, musiała wejść do komnaty na szczycie wieży. Czarownica nigdy nie obcinała złotych włosów Roszpunki, czesała je każdego dnia, a mała dziewczynka bardzo to lubiła. Minęły lata, a Roszpunka urosła i była piękną młodą panną. Pewnego dnia czarownica podeszła do wieży i zawołała Roszpunkę. Roszpunko, moja córko! Rzuć swoje włosy na dół. Roszpunka rzuciła włosy przez okno i dosięgły ziemi.
Hmm, świetnie.
Czarownica weszła po schodach do góry, odwróciła się do nich i wyszeptała magiczne zaklęcie, które spowodowało, że schody runęły.
Żadne zaklęcie nie naprawi tych schodów. <laughs>
Patrząc na schody ze zdumieniem, Roszpunka zrozumiała, że już nigdy nie wyjdzie z wieży. Aby dostać się do Roszpunki, czarownica każdego dnia ją wołała i wchodziła po jej włosach.
Roszpunko! Roszpunko! Roszpunko, zrzuć swoje włosy, to twoja mama.
Po usłyszeniu jej głosu Roszpunka zrzucała swoje włosy na dół, a czarownica mogła się po nich wspinać. Mamo, dlaczego nie mogę już wychodzić z wieży? Dlaczego mnie tu trzymasz?
Och, moja droga córko, kocham cię tak bardzo, że chcę cię chronić przed całym złem tego świata.
Roszpunka spędzała całe dnie śpiewając i rozmawiając z ptaszkami, które ją odwiedzały. W zamku króla książę, który urodził się w tym samym czasie co Roszpunka, wyrósł na młodego mężczyznę. Teraz, kiedy król był już stary i chory, chciał, aby książę przejął jego tron. Ożenił się z księżniczką i miał syna. Niestety wiele księżniczek odwiedziło zamek, ale książę nie mógł odnaleźć tej prawdziwej miłości. W końcu książę wyruszył w podróż, aby odnaleźć tą jedyną miłość. Kiedy dotarł na skraj lasu, gdzie była ukryta wieża, zapytał rycerza.
Nigdy nie byłem w tej części lasu. Chodźmy tędy przez las, może znajdziemy skrót. Mój książę, ten las jest magiczny. Podobno kto do niego wejdzie, już nie wychodzi. Sam to wymyśliłeś. Może to plotka. Przekonajmy się sami.
Książę i jego rycerze wjechali do lasu. Książę czuł się pewnie, ale jego pomocnicy już nie. Chwilę później pojawiła się wieża Roszpunki. Nagle usłyszeli jej głos, jak śpiewa. La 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 la.
Co za piękny głos.
Kiedy zbliżali się do wieży, książę dojrzał śpiewającą Roszpunkę. Przyglądał się jej z zachwytem. W tej chwili pojawiła się czarownica i krzyczała do Roszpunki.
Roszpunko! Roszpunko! Roszpunko, zrzuć swoje złote włosy na dół!
Słysząc głos czarownicy, Roszpunka rzuciła swoje piękne złote włosy na dół A czarownica wspięła się po nich do góry.
A więc ma na imię Roszpunka.
Książę zdecydował się poczekać przy wieży i obserwował Roszpunkę. Czarownica schodziła na dół każdego ranka i wchodziła każdego wieczora. Roszpunko! Roszpunko! Roszpunko, rzuć swoje włosy na dół! W końcu książę zebrał się na odwagę, podszedł do wieży, kiedy czarownicy nie było i zawołał.
Roszpunko, Roszpunko!
To był pierwszy raz, kiedy Roszpunka słyszała inny głos niż jej mamy. Najpierw trochę się bała, ale potem ciekawość skłoniła, że wyjrzała na dół przez okno. Zobaczyła młodego mężczyznę, który się jej przyglądał. Kim jesteś i skąd znasz moje imię?
Jestem księciem tego królestwa. Usłyszałem twój wspaniały głos i chcę cię poznać.
Nie mogę rozmawiać z obcymi. Odejdź, proszę.
Nie skrzywdzę cię, obiecuję. Proszę, zejdź na dół, aby porozmawiać.
Nie mogę, nie mam schodów. Nagle Roszpunka zobaczyła, że nadchodzi jej mama. Szybko, odejdź stąd, moja mama nie może cię zobaczyć. Książę szybko schował się za drzewami. Kiedy czarownica dotarła do wieży, zawołała ją. Roszpunka zrzuciła włosy, a ona wspięła się do góry. Książę odwiedzał ją codziennie i zostali przyjaciółmi. Kiedy wiedziała, że książę jej nie skrzywdzi, rzuciła mu swoje włosy. Książę złapał jej piękne, jasne włosy i wspiął się na górę. Roszpunka była bardzo szczęśliwa, bo to była pierwsza osoba, którą poznała i stała tuż przed nią.
Dlaczego mama cię trzyma w tej wieży?
Mama mi powiedziała, że świat jest przepełniony złem i stara się mnie chronić.
Ale to jest szalone. Żadna mama nie powinna trzymać córki w takim miejscu. Tak, to prawda, zło gdzieś tam jest, ale jest też dużo piękna dookoła nas.
Roszpunka była bardzo ciekawa, czy to, co mówi książę, to prawda. Wszystko, czego pragnęła, to zobaczyć prawdziwy świat na zewnątrz. W końcu podjęli decyzję, uciekną razem. Tej nocy, kiedy czarownica przybyła, zobaczyła, że Roszpunka już zrzuciła swoje włosy. Hmm, Roszpunka mnie widziała i zrzuciła swoje włosy na dół. Kiedy weszła na górę, co zobaczyła? Włosy Roszpunki były przywiązane do ściany, a jej nigdzie nie było. W tej chwili czarownica zrozumiała, że Roszpunka uciekła. Roszpunka obcięła swoje włosy i przywiązała je do ściany. Za ich pomocą ona i książę zeszli na dół wieży.
Roszpunko! Roszpunko, jak mogłaś mnie zdradzić?
W tym czasie książę i Roszpunka wyjechali z magicznego lasu. Plotki o magicznym lesie były wymyślone przez czarownicę, aby nikt nie odnalazł Roszpunki. Roszpunka oraz książę w końcu dotarli do zamku. Książę zabrał Roszpunkę do króla i królowej. Zobaczyli, że król stał przed nimi zdrowszy niż kiedykolwiek.
Ojcze, wyglądasz bardzo dobrze. Jak to się stało?
Lecznicze zioło pomogło twemu ojcu. Jak ono się nazywało? A tak, Roszpunka.
Roszpunka?
Roszpunka?
Książę zaczął opowiadać, jaką przeżył przygodę. Wtedy król opowiedział o pewnej starszej parze, która dała mu zioło i opowiedzieli historię o złej czarownicy, która zabrała im dziecko, aby uleczyć matkę. Książę i Roszpunka od razu pojechali do domu starszej pary. Jak tylko starsza kobieta zobaczyła złotowłosą Roszpunkę, wiedziała, że to jej córka.
Moja córeczko, kochanie, nareszcie cię odnalazłam.
Słuchając prawdziwej historii od początku, Roszpunka powróciła do swoich prawdziwych rodziców. Wkrótce po tym Roszpunka oraz książę pobrali się i żyli długo i szczęśliwie. A co stało się z czarownicą, która utknęła we wieży? Król zamknął ją tam i kazał pilnować strażnikom, aby nie uciekła. Razem z nią jej czary i sekrety całkiem zniknęły.